Witam serdecznie, z tej strony Tomek Kwieciński, Instytut HoloMind. W tym krótkim nagraniu chciałbym wyjaśnić parę nieporozumień, właściwie jedno główne, dotyczące inflacji ego i odpowiedzieć na tytułowe pytanie, czy inflacja ego zawsze musi być narcystyczna, czy też są inne rodzaje inflacji ego. Ten błąd jest dość często popełniany, zarówno pewnie przez osoby, które tak faktycznie myślą, że inflacja ego jest zawsze idąca w stronę narcystyczną, jak i osoby, które może gdyby je zapytać, stwierdziłyby, że pewnie jest wiele różnych rodzajów, ale zawsze jak na złość wymieniają właśnie ten jeden główny przykład, kiedy mają powiedzieć, czym jest inflacja ego. I to może prowadzić właśnie do takiego wrażenia, że inflacja ego jest głównie narcystyczna. Skąd się ten pogląd bierze? Między innymi pewnie stąd, że ego w ogóle w naszej kulturze popularnej odbieramy bardzo często automatycznie, jakby miało być ono narcystyczne. Takie zwroty jak to, że ktoś ma duże ego, albo że ego komuś nie pozwoliło tego zrobić, albo że uważaj na jego ego, czy nawet zwrot egoista. To wszystko tak naprawdę znaczy zawsze praktycznie to samo, czyli to, że ktoś ma pewnie za wysoką samoocenę, za bardzo myśli o tym, jak inni go odbierają, chce być odbierany dobrze i zrobi dużo rzeczy po to, żeby właśnie w taki sposób być postrzegany. Z kolei egoizm będzie również dotyczył pewnej charakterystycznej dla e, narcystycznego zaburzenia cechy, czyli bardzo silnego dbania o własne potrzeby, dążenia do własnych potrzeb przy dużej ignorowaniu potrzeb innych. I z uwagi na to nie ma się co dziwić, że gdy mówimy o inflacji ego, no to mówimy o inflacji tego właśnie narcystycznego ego. Podczas gdy warto zauważyć, że zaburzeń osobowości jest znacznie więcej niż tylko narcystyczne. Kiedyś liczyliśmy ich czternaście, dzisiaj kilka jakby wypadło i przestaje być tak liczone, co nie zmienia faktu, że jest ich sporo. Czyli jest sporo jakby kierunków, w których takie zaburzenia osobowości, czy też w łagodniejszej wersji styl osobowości, czy cechy osobowości mogą występować. Czy mogą iść w stronę samopoświęcenia, czy unikania trudnych rzeczy, czy zależności od innych osób. Te wszystkie elementy, czy też narzucania na siebie chociażby zbyt dużej ilości ograniczeń i rygorów, te wszystkie elementy mogą być właśnie takimi kierunkami, w które ego idzie, mimo tego, że gdy mówimy potocznie ego, mamy na myśli najczęściej te cechy narcystyczne, właściwie ich uproszczoną interpretację, bo też narcyzmu samego nie można sprowadzić do podwyższonej sztucznie samooceny, tylko jest to problem często o wiele głębszy i, i bardziej smutny i wymagający współczucia, niż tylko to, że ktoś będzie chciał się chwalić i będzie robił dużo rzeczy po to, żeby inni go lepiej traktowali, lepiej postrzegali.
Ale zostawiając to na razie, pamiętajmy o tym, że samo ego nie musi właśnie w taki sposób skręcać od tej prostej ścieżki, tylko ma wiele różnych możliwości. Na podobnej zasadzie będzie z inflacją ego. To nie jest tak, że każda osoba, która intensywnie wchodzi w odmienne stany świadomości z uwzględnieniem substancji psychodelicznych, że każda osoba, która uprawia bardzo intensywny rozwój duchowy i robi to wszystko bez integracji, bez jakiegoś profesjonalnego zarządzania tym, to nie jest tak, że każde, u każdej problemy będą się przejawiać właśnie tak, czyli jak to wygląda w narcystycznej inflacji ego, jakiegoś bardzo podwyższonego mniemania o sobie, poczucia ogromnych mocy, poczucia, że inne ograniczenia, które innych dotyczą, nas nie dotyczą i przesadnego mniemania też o własnych opiniach. To jest oczywiście jedna z możliwości, w których coś może pójść źle, ale zła wiadomość <laughs> jest taka, że to nie jest jedyny sposób, w jaki coś może pójść źle. Jest kilka innych takich kierunków. Tymi kierunkami mogą być właśnie wspomniane przeze mnie różne cechy osobowości, które po zetknięciu z rozwojem duchowym, po zetknięciu z odmiennymi stanami, mogą właśnie stać się bardzo duże, czy wręcz karykaturalne. I mimo że wcześniej były trzymane jakoś w ryzach przez tak zwane rozsądne, racjonalne części tak zwanego dorosłego, to w momencie, gdy wkrada się tutaj nowa fala energii w postaci właśnie tych duchowych doświadczeń, czy, czy jednorazowych, odmiennych doświadczeń, okazuje się, że ego sobie już wtedy z tym nie radzi. Ego, nie, nie, nie w znaczeniu narcystycznego, tylko, tylko kogoś, kto zarządza. I wtedy ten napływ treści może skutkować tym, że komuś się pogarsza, że jest jeszcze bardziej taki, jaki był wcześniej i że cechy, które wcześniej były jakiegoś rodzaju, w jakiś sposób powstrzymywane, to teraz się wylewają. Ale to nie musi być narcystyczne. Dlaczego o tym mówię? Jest to bardzo ważne, bo w momencie, gdy sprowadzamy inflację ego tylko do narośnięcia narcystycznych cech, to sporo osób może mieć wtedy wrażenie, że ich ten problem nie dotyczy, no bo oni akurat tego nie mają, ale mogą mieć inne przypadłości i dobrze by było na to zwrócić uwagę, zarówno będąc w roli osoby, która, której może to dotyczyć, w roli osoby, która właśnie y, zajmuje się takimi rzeczami, jak też oczywiście osoby, której bliscy się zajmują takimi rzeczami, też dobrze by było zobaczyć, że okej, cechy narcystyczne mu czy jej nie urosły, ale urosły inne, czy jeśli jesteśmy osobami pracującymi właśnie z takimi stanami i prowadzimy jakąś grupę studentów, uczestników, czy własnych klientów, pacjentów przez takie rzeczy, to jeśli będziemy zwracać tylko uwagę na ten aspekt narcystyczny, to dość łatwo może nasza czujność się uśpić, mówiąc dbam o narcyzm, dbam o to, żeby moim studentom, moim uczestnikom to się nie stało, więc jeśli to się im nie dzieje, to wszystko jest okej. A tymczasem wcale tak być nie musi, bo są jeszcze inne kierunki, w których nasze ego może zboczyć z tej prawidłowej ścieżki i inflacja ego może mieć wtedy też bardzo silne oddziaływanie w innych, zupełnie niespodziewanych kierunkach. Jeśli interesują Cię te tematy, jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, w jakich kierunkach, jak to się dzieje, jakie są przyczyny, jakie są przejawy, jakie są skutki i przede wszystkim jak temu przeciwdziałać, to zapraszam Ciebie już pierwszego lipca na szkolenie Instytutu HoloMind, które będę prowadził ja osobiście, dotyczące właśnie inflacji ego. Przez trzy godziny rozmawiając sobie trochę w sposób wykładowy, trochę odpowiadając na pytania, trochę przez prezentację, rozmawiając właśnie o temacie inflacji ego, postaram się przybliżyć znacznie więcej konceptów, tak żeby ten temat nie był już tajemniczy i zbywany dwoma czy trzema prostymi zdaniami, tylko żeby poznać kompleksowo całą jego naturę, aby sobie z nim troszkę lepiej radzić. Nie mówię, że idealnie, bo to jest dość trudne, ale przynajmniej żeby zmniejszać wpływy takiejże inflacji, kiedy ona się pojawia. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to zapraszam do zapisów.